Dzień dobry, moi drodzy. <laughs> Chciałam jeszcze dzisiaj dodać jedną bardzo ważną rzecz do wczorajszego odcinka. A witam Was z drogi właściwie do Watykanu. <laughs> Jedziemy sobie do Watykanu na kawę, a potem dalej do Łochowa na projekt. No i tak właśnie jadąc po drodze pomyślałam, że nie dodałam bardzo, bardzo ważnej rzeczy, istotnej, odnośnie wczorajszego tematu, czyli transcendencji, wznoszenia się i połączenia ludzkiej perspektywy z tą wyższą, boską perspektywą, albo już trochę niżej, z perspektywą duszy. Otóż kiedy patrzymy się na nasze życie wstecz, na różne nasze decyzje, nawet nie tak dalekie, to perspektywa człowieka często ocenia, mówi: a ty głupku, głupia, zrobiłeś źle, trzeba było zrobić inaczej, to był błąd i tak dalej, i tak dalej. Natomiast perspektywa duszy nigdy nie pozwoli wam zostać w negatywnej narracji na swój temat, w negatywnej ocenie. Zawsze wam pokaże pozytywny wydźwięk tej sytuacji, pozytywną stronę, pozytywny aspekt jakiegoś wydarzenia. Pokaże wam szerszy obraz albo uspokoi, powie: hej głowo, nie przejmuj się, w swoim czasie się dowiesz, nie musisz wszystkiego wiedzieć. A kiedyś jak byłam na retreacie z moim mistrzem Yu, cały dzień praktykowaliśmy mantrę I don't know and that's okay. I uczyliśmy się po prostu nie wiedzieć, bo kiedy nie wiemy, mamy całe morze możliwości, a kiedy wiemy, ograniczamy się do tej jednej, jedynej e, drogi decyzji linii czasowej. Także jeszcze krótko podsumowując, e, co się dzieje, kiedy się wznosimy świadomością, kiedy obejmujemy świadomością coraz większe obszary. No przede wszystkim nie zostajemy w tej negatywnej, e, negatywnym obrazie siebie, tylko wszystko dusza jest w stanie przełożyć na plus. I nie analizujemy sytuacji, nie wchodzimy zbyt e, głęboko w głowę, w zastanawianie się, co zrobić, jak zrobić, tylko wchodzimy w czucie i wiemy, że każda decyzja, którą podejmiemy i którą podjęliśmy do tej pory, była dobra, bo była nasza. I to my z niej robimy tą decyzję, to my z niej robimy decyzję dobrą, a nie ma obiektywnie czegoś takiego jak dobro, zło, jak jakaś obiektywna rzeczywistość, tylko każdy ma swoją i w naszej rzeczywistości po prostu my tworzymy swoją drogę i zawsze podejmujemy właściwe decyzje.
To tak jeszcze małym przypomnieniem z wczoraj. Także życzę Wam przyjemnej transcendencji, poszerzenia świadomości, obejmowania świadomością perspektywy człowieka, perspektywy duszy i łączenia obu. Także uczymy się być na dwóch wymiarach naraz, łączyć obie perspektywy i swobodnie sobie między nimi decydować, gdzie chcemy być bardziej, której chcemy bardziej doświadczyć, ale niech ta perspektywa duszy już Wam zawsze towarzyszy, bo z tej perspektywy widać szerszy obraz i jest święty spokój, bo wszystko jest naprawdę właściwe, takie jak ma być i jesteśmy zawsze na właściwej drodze, a ja w tym momencie jestem na drodze do Łochowa i do Watykanu na piękny projekt, do Łochowa, z którym wiąże mi się bardzo wiele bardzo miłych wspomnień. Nieraz tam byłam i na weselu, i na ślubie, i na projektach, i na szkoleniach, i na warsztatach. Że przepiękne miejsce. Cieszę się bardzo, że moja praca mnie właśnie tam prowadzi, że moja droga dzisiaj jest tam. Ściskam, pozdrawiam i do następnego odcinka, w którym będzie wiedźmowo, będą zaklęcia i będzie bardzo ciekawie. Pa!